Mysz leśna, zwana też myszarką leśną, czyli Apodemus flavicollis, to gatunek małego gryzonia z rodziny myszowatych i rodzaju myszarki, która występuje w lasach, ogrodach, parkach, na polach uprawnych i pastwiskach większej części kontynentalnej Europy, a także na terenach Azji. W Polsce jest to znany gatunek dzikiej myszy leśnej, która sprytnie wspina się po drzewach na wysokość powyżej 20 metrów. Myszarka leśna osiąga długość do 13 cm, a ogon dodatkowo mierzy około 10 cm. Masa ciała myszy polnej mieści się w granicach 20 do 60 gramów. Futro ma barwę żółto-brązową, a na brzuchu jest białe. Myszarka posiada duże oczy oraz uszy i ogon większy niż u myszy polnej. Gryzoń ten aktywny jest o zmierzchu i w nocy. Mysz leśna jest wszystkożerna, ale przede wszystkim spożywa nasiona drzew. Dietę swoją uzupełnia jagodami, owocami, owadami pąkami i pędami roślin oraz grzybami. Zjada też pisklęta ptaków, a nawet padlinę. W Polsce posiłki myszy uzależnione są od pory roku. Myszy leśne rozmnażają się od lutego do października.